No to już jest prawie 20-letnia historia i to nie tyle obserwuję, ile jestem w samym środku tego tygla.
Panie dyrektorze, 44. edycja Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Jak to jest obserwować zmieniający się festiwal?
W tym roku jest tak, że jest bogatszy program, więcej filmów w konkursie głównym. Szeroka panorama też, 11 tytułów znalazło się w niej, która uzupełnia obraz kina polskiego, jego dorobku za ostatni rok. No i wreszcie bardzo ciekawy i mocny programowo konkurs filmów krótkometrażowych.
Z tego bogatszego zestawu będzie, myślę, trudniej znaleźć faworyta, prawda?
Chyba tak, bo jest dość wysoki poziom, natomiast miałbym obawę, że gdybym był w jury, to nie wiem, czy bym tak odruchowo i w pierwszym geście podniósł od razu rękę.